Cześć kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem znowu w drodze. Eee, dzisiaj, słuchajcie, wybieram się do, do pani, która mi robiła makijaż permanentny brwi. Będzie to moja trzecia wizyta i właśnie trzecia i ostatnia. I właśnie jadę na tę wizytę. I wiecie, bo tu chodzi o to, w tym wszystkim o to, że u pani, której wykonywałam makijaż, cała procedura wygląda tak, że w pierwszym dniu jest taka wizyta, wiecie, wypełnienie dokumentów, wywiad ta pani Ewelinka przeprowadza, no i potem przystępuje do zabiegu, jeżeli tam wszystko się zgadza w tej ankiecie, którą wypełniam w tych dokumentach. Potem za miesiąc czasu miałam korektę brwi, na której byłam. I teraz za następny miesiąc, czyli no mniej więcej właśnie dzisiaj to wypadło, mam trzecią, ostatnią już wizytę i na tej wizycie pani wykona mi hennę, ale no ona powiedziała, że jej chodzi głównie o to, żeby wiecie, żeby zobaczyć stan brwi jaki jest, nie? I ewentualnie czy tam coś trzeba jeszcze poprawić, czy wiecie. No i później zaleca po półtora roku wykonać y, takie jak gdyby dopełnienie brwi. To kosztuje dużo taniej niż gdybym chciała sobie zrobić od nowa makijaż permanentny. I wiecie, i to takie jest, uważam, fajne rozwiązanie, bo kilka lat temu, kiedy pierwszy raz w życiu robiłam swój makijaż permanentny, no to tam było inaczej. Po prostu pani mi wykonała makijaż permanentny, potem za miesiąc musiałam jechać na korektę, no i to był koniec, nie? Nic tam, ona właśnie nie proponowała jakiegoś tam dopełniania po półtora roku czy coś, nie. No a tutaj właśnie u tej pani jest tak, także dzisiaj jadę na tą ostatnią już wizytę i też cieszę się, że akurat to mi wypadło, wiecie, dzisiaj, bo za kilka dni mam yy, tą imprezę mojej siostry, nie? Także akurat będę miała brewki. Znaczy i tak mam ładne, bo mam ten makijaż zrobiony, prawda? Ale jeszcze jak pani mi na to nałoży hennę, to myślę, że będzie to jeszcze fajnie wyglądać. Także tak, jadę sobie dzisiaj. Potem, wiecie, plan jest jeszcze taki, że właśnie do tej miejscowości, do tego miasteczka, którego jadę, tam jest taki sklep z odzieżą używaną, który bardzo lubię tam zahaczyć o ten sklep, jak czasem jestem właśnie w tym miasteczku. I dzisiaj tylko też zobaczę, jak to czasowo będzie. Bo teraz jest godzina dopiero przed ósmą rano, a ten sklep jest czynny od dziewiątej. Więc jeżeli wyjdę, wiecie, z, z, od tej pani Eweliny, tak żebym nie musiała czekać długo na otwarcie sklepu, to nie będę czekać. Ale jeśli się to tak mniej więcej zejdzie z godziną dziewiątą, to sobie zahaczę o ten sklep, wejdę, może coś kupię. Jeśli coś kupię, to Wam pokażę, co kupiłam. Ja w ogóle, wiecie, mam taki sentyment do sklepów z odzieżą używaną, bo ja kiedyś, kilka lat temu prowadziłam swój własny sklep z odzieżą używaną. Najpierw otworzyłam sobie ten sklep w Częstochowie i Wiecie co, niby wszystko, może ja bym to i pociągnęła w tej Częstochowie, ale wiecie co, namiętnie nachodzili mnie tam cyganie w tym sklepie. A ja się, ja nie, nie jestem rasistką, ale cyganów to ja się, <laughs> słuchajcie, tak boję. Ja się po prostu boję cyganów. I te cyganichy przychodziły właśnie, podejrzewam, że niejednokrotnie coś tam mi ukradły, no bo i nie sposób było ich upilnować, ich się nie da upilnować. I wiecie co, i tak sobie myślałam, i też dosyć, do, ja mam do Częstochowy ponad dwadzieścia kilometrów, więc i ten dojazd był dla mnie też męczący. I właśnie, no mówię, tych cyganek, w ogóle ogólnie cyganów w Częstochowie to od zawsze było dużo. Jeszcze pamiętam, kiedy ja do liceum chodziłam, to tam wiecznie tych cyganek wiecznie zaczepiały, że chodź powróżę ci i tak dalej. Mnie za dzieciaka też babcia cyganami <laughs> straszyła, pamiętam. Jak byłam niegrzeczna czy coś, to mnie i moją kuzynkę babcia mówiła, że tak, bo cygany jadą, cygany was porwią, <laughs> jak będziecie niegrzeczne. I wiecie. No i postanowiłam się, podnie- postanowiłam się wtedy przenieść z moim sklepem bliżej mojego miejsca zamieszkania. I wiecie, i wszystko fajnie, przeniosłam się i na początku było fajnie. I fajnie mi się to kręciło i po prostu, ale wiecie co się stało? Obok mnie, dosłownie, znaczy obok mnie, naprzeciwko mnie otworzył się market chiński. I słuchajcie, wiecie jakie ceny są w markecie chińskim, a jeszcze jak ten market się otworzył, no to oczywiście tak na początek tym bardziej zrobili, słuchajcie, takie niskie ceny, żeby ludzi do siebie przyciągnąć, żeby ludzie się przyzwyczaili, nie? I wiecie, no i oczywiście odzież też oni tam mieli w tym markecie. No i cóż, moje klientki, które do mnie przychodziły, zaczęły tam przybąkiwać, że no, bo w markecie chińskim to nowa bluzeczka jest tańsza niż tutaj używana. I wiecie co, no wszyscy wiemy, jaka to jest jakość tej odzieży chińskiej, nie? Jakie te sztuczne bluzeczki, zresztą no co kto lubi też, ale... I czekajcie, bo tu jakieś roboty na drogach są, widzę. Ale nie ma żadnej sygnalizacji. No i wiecie, i po prostu klienci zaczęli ode mnie odchodzić. Ja zaczęłam czuć wtedy takie zniechęcenie, że mówię, kurczę, ja tyle od siebie daję, pracuję sześć dni w tygodniu, miałam tylko jedną niedzielę wolną. Pracuję sześć dni w tygodniu, z czego przyjeżdżam do domu i tak albo musiałam po towar jechać po pracy, albo miałam jakieś tam papiery do ogarnięcia, faktury, wiecie, albo ktoś tam dzwonił i coś tam dopytał, znaczy to bardziej z moich koleżanek, czy, czy coś tam, prawda, może u mnie kupić. W sensie o jakąś konkretną rzecz ktoś tam dzwonił, pytał. I wiecie, ja ciągle byłam zaaferowana tym sklepem. Moje dziecko jeszcze wtedy było dosyć małe. Mówię, no co najgorsze, klienci mi poodchodzili i w dużej mierze mi poodchodzili i to już po prostu przestawało być opłacalne. Zaczęłam czuć takie zniechęcenie.
I wiecie, zaraz będę do Was dalej gadać, tylko się tu muszę skoncentrować. I wiecie, i zaczęłam czuć takie zniechęcenie. Mówię, kurczę, nie mogę ani sobie jechać na żadne wakacje, ani sobie wziąć żadnych dni wolnych, tak żeby kilka pod rząd. Człowiek jest taki uwiązany. I jeszcze niczego z tego nie mam właściwie, no bo to po prostu w coraz gorszym kierunku zaczęło iść. I zapragnęłam wtedy e, takiej pracy na etacie. Mówię, kurczę, pójdę do pracy tak jak pracowałam na etat. Tam będę miała przypisany urlop, tam będę miała pracę od do. I po prostu, a nie, że tyle problemów na mojej głowie i jeszcze właśnie, jeżeli człowiek jest w związku, to partner może coś tam pomóc, nie? A jak ja byłam, sama byłam też wtedy i wszystko musiałam sama ogarniać, to wiecie, odechciało mi się, w końcu zdecydowałam się na zamknięcie tego sklepu. Było mi trochę przykro, nie powiem, że nie, ale zdecydowałam się na zamknięcie sklepu, chociaż sentyment do odzieży używanej pozostał, także wiecie. Także no lubię, do tej pory lubię. Nie, że jakoś tam namiętnie chodzę po tych lumpeksach i że tylko tam się ubieram, to tak to nie, ale wiecie, ale jeśli mam możliwość i wiem, że gdzieś tam jest fajny lumpeks, to lubię sobie wejść i coś tam pogrzebać i czasem coś tam sobie fajnego wyhaczę i kupię. Także zobaczymy, jeżeli mówię, jeżeli się załapię dzisiaj na, na zakupy w tym sklepie i coś sobie kupię, to Wam pokażę. Moja córka już mi zapowiedziała, żeby też sukienek jakiś jej szukać, <laughs> jeżeli będę w tym sklepie, bo ona też lubi Ciucholandy. Czasem razem, kiedy gdzieś tam jedziemy, czy do Częstochowy, czy właśnie tutaj do tego miasteczka bliżej mnie, to właśnie zawsze jakiś tam lumpeks musimy, <laughs> musimy odwiedzić. Dobrze, kochani, kończę na razie, bo mam tą klimę zepsutą w samochodzie, nie? I ja się już gotuję. <laughs> Muszę otworzyć okna. A wiecie, jak otworzę okna, to będzie straszny szum. I tak ostatnio w komentarzu ktoś tam wspomniał, że właśnie kiepską dość jakość dźwięku mam. No ale na razie tak jest, wiecie. Na razie tak jest. Dobrze, kochani, to na razie żegnam się z wami. Słuchajcie, ja już wracam od y, pani Ewelinki. Długo mi zeszło, ale długo mi zeszło, <laughs> długo byłam, bo spędziłyśmy czas na pierdołach. Pani Ewelina zrobiła, co miała zrobić. I później, wiecie, bardzo komunikatywna osoba, tak żeśmy sobie pogadały. E, wiecie, zrobiła mi, e, dzisiaj zrobiła mi tą hennę, wyrwała mi tam niepotrzebne włoski, wiecie. No i stwierdziła, że ładnie mi się kolor, kolor yy, przyjął, także fajnie jest. Ale i wiecie, zrodził mi się w głowie taki pomysł i to nie, że zrodził mi się dzisiaj tak na poczekaniu, tylko powiem Wam, że już od jakiegoś czasu tak to za mną chodzi, że e, chciałabym sobie zrobić makijaż permanentny ust, usta, wiecie, kolorek. E, I właśnie chciałabym, wiecie, chciałabym coś takiego od różu, brudny róż, coś takiego. Kurczę mi się kamera No i właśnie dzisiaj panią Ewelinę o to podpytałam, bo ona wykonuje właśnie makijaż permanentny brwi i też ust właśnie. Zajmuje się zawodowo wykonywaniem makijaży. Piękne makijaże robi w ogóle, słuchajcie. Jak jesteście ciekawi jej zdjęć, jakie tam ma na, w swoich social mediach umieszczone, to możecie sobie wpisać w wyszukiwarkę Ewelina Chwalba przez C H. Świetna dziewczyna, no po prostu taka fachura. I wiecie, i podpytałam ją o ten makijaż permanentny ust. Ba, podpytałam, ja już się wstępnie umówiłam. <laughs> Słuchajcie, ja już się wstępnie umówiłam, tylko właśnie co do terminu. Yy, mam sobie to zgrać z moim grafikiem w pracy właśnie. Ale no mam pewne obawy, wiecie. Mam pewne obawy, ponieważ pani Ewelina mówi, że ten zabieg jest bolesny, że po prostu nie tak, inaczej, że jest bardziej bolesny niż brwi. Mówi, że właśnie z makijażu, aha, bo ona jeszcze robi, kre-, jeśli chodzi o makijaż permanentny, to ona jeszcze z-, wykonuje też kreski. Więc mówi, że najmniej bolesne w sumie są brwi, później usta, a na, najbardziej bolesne są właśnie kreski. No ale o kreskach to ja nawet nie myślę i <laughs> nawet ze względu właśnie na ten ból bym się nie zdecydowała. Ale te usta, słuchajcie, tak, tak, tak po prostu się napaliłam na te usta. I wiecie, <clears throat> tym bardziej, że mówiłam Wam kiedyś w jakimś filmiku, że ja, jeśli chodzi o malowanie ust, ja jakiś mi taki kompleks został z dzieciństwa, bo zawsze, kiedy jako mała dziewczynka sobie próbowałam malować usta, jakoś tam, wiecie, moje pierwsze podrygi z kosmetykami, że podwędziłam mamie szminkę, tam sobie wymalowałam, to moja babcia bardzo mnie za to, bardzo mnie za to ochrzaniała i to w takiej, wiecie, niefajnej formie, że do tej pory zostało mi coś takiego, że mm, jak sobie pomaluję usta, to ja cały czas mam gdzieś w głowie, że krzywo, że gdzieś tam sobie wyjechałam, że głupio to wygląda, że kolor sobie źle dobrałam. A ogólnie bardzo mi się podoba jednak, jak usta no, mają na sobie kolor, no bo to po prostu człowiek inaczej wygląda, taka jest prawda. I wiecie, i ja też mam małe usta, wąskie usta w sensie. I właśnie z tą panią Ewelinką tak rozmawiałyśmy i ona... I słuchajcie, ja tak sobie myślałam właśnie, że jeśli chodzi o kolor, to chciałabym róż, coś od różu, ale nie jakiś wściekły róż, tylko właśnie taki pudrowy róż, brudny róż. Słuchajcie, pani Ewelina to samo mi podpowiedziała. Aczkolwiek mówi, że jeżeli się już zdecyduję i przyjadę na y, konkretną wizytę, no to wtedy ta wizyta rozpocznie się od tego, że właśnie ona stworzy jakiś tam rysunek i wtedy będzie dobranie koloru, wiecie. To są tam ich i jej procedury, prawda? No i powiem Wam, że trochę mi szkoda kasy, ale, ale z drugiej strony w końcu też tak ciężko pracuję i coś się człowiekowi od życia też należy. I wiecie, i, i chyba się zdecyduję na te usta.
I słuchajcie, jeśli któraś z Was robiła sobie permanentny na ustach, to dajcie znać, jak Wy to zniosłyście, czy to faktycznie jest bardzo bolesny zabieg. To dużo też zależy od tego, jaki ktoś ma próg bólu, nie? Także no, także tak to wygląda. <laughs> Będę niedługo robić usta. Jeszcze pani Ewelina mówi, że to jest tak, że kiedy się od niej wychodzi z zabiegu, to te usta faktycznie takie są kaczkowate, <laughs> powiększone, nabrzmiałe, nie? Opuchnięte. I mówi, że Jezu, co tu? Myślałam, że jeż jest na drodze, że jeża rozjeżdżam, ale to kamień był jakiś taki duży. I wiecie, i ona mówi, pani Ewelina mówi, że w ciągu dwóch godzin ta opuchlizna już maleje, znaczy, że przez dwie godziny się utrzymuje, po upływie dwóch godzin, że ona już maleje, a na drugi dzień, że usta już wracają do swojego, do swoich norm, zwykłych rozmiarów. I wiecie, że troszkę się złuszcza ta skóra na ustach, no bo to wiadomo, barwnik będzie wprowadzany. I ten. No i, i tak jak mówię, wstępnie umówiłam się z nią na te usta. I słuchajcie, w ogóle jestem już taka głodna, bo tak długo tam zeszło. Planowałam sobie jeszcze wejść do Action, bo chciałam mojemu Montusiowi smaczki kupić. On bardzo lubi te smaczki, wiecie, to jest Action. Takie, zapomniałam ich nazwę, ale właśnie one są niedostępne w żadnych innych sklepach, ja ich nie widzę. A właśnie mój Monty lubi to mięska suszone. Bardzo lubi te smaczki z Action. Ale nie chciałam się, musiałabym się po prostu przez całe miasto przedzierać. Tam sygnalizacje świetlne są, tu jakaś śmieciarka się władowała. I mówię, dobra, to już nie zjeżdżam tam niżej, tylko yy, jadę do domu, ale zahaczyłam o lumpeks. <laughs> Gdzieżby nie. I słuchajcie, zaraz na wstępie rzuciła mi się w oczy taka sukienka, taka jasno-niebieska, do ziemi długa. I słuchajcie, no taka śliczna ta sukienka i wrzuciłam ją do koszyka. dwadzieścia pięć złotych kosztowała. I potem tam parę rzeczy jeszcze innych sobie wrzuciłam do koszyka, ale ta sukienka, najbardziej z niej się cieszyłam. I w tym, w tym lumpeksie nie ma przymierzalni, tylko są lustra porozwieszane, więc wiecie, ja jestem ubrana, wiecie, koszulka na ramionkach, spodenki i wiecie, więc sobie tak na siebie zarzuciłam tę sukienkę. I po prostu okazało się, że ona jest na mnie za długa. Taka na, na wiecie, na dole miała taką falbanę marszczoną, no taka ładna ta sukienka. Y, tutaj była na gumeczkach i kończyła się ona tutaj. I rękawki miała krótkie, ale te rękawki y, je się nosi w taki sposób, w jaki ja nie lubię, że właśnie tak, wiecie, na wysokości jak te gumki są. Tak? Więc już ze względu na te rękawki bym jej nie kupiła, ale przede wszystkim ta sukienka była na mnie dużo za długa. I jeszcze tak myślałam, że bez mierzenia ją kupię, no bo tak wiecie, tak może głupio trochę na sklepie sukienkę na siebie zarzucać.
Jeszcze tak nie bardzo lubię taką nieupraną rzecz z ciucholandu ubierać, ale zarzuciłam sobie, mówię, dobra. No i dobrze, że przymierzyłam, no bo tak to co, za duża by na mnie była, a w sumie nie mam w otoczeniu moich najbliższych osób jakiejś takiej wysokiej dziewczyny, na którą byłaby dobra ta sukienka, której bym mogła oddać. Moja córka jest trochę ode mnie wyższa, no ale ona niekoniecznie takie sukienki <laughs> lubi, to też by pewnie nie chciała. I wiecie, i właśnie przykręciłam do tego lumpeksu jeszcze i tam też mi dosyć chwilę zeszło. Wyszłam z tego lumpeksu i Boże, jak mi się chciało pić, jak mi się chciało czegoś zimnego pić. Gdzie ja, nie, ja raczej nie piję takich napoi z lodówki, nawet jak jest upał. Ja wolę taką, wiecie, taką wodę o temperaturze pokojowej. Ale ten, ale tak mi się chciało czegoś gazowanego z lodówki, zimnego. I po drodze miałam lewiata i w ogóle taka głodna już też jestem i pić mi się chciało, i jeść mi się chciało. I weszłam do, jakiś lewiatan był po drodze, więc wstąpiłam do tego lewiatana. I słuchajcie, no chciałam kupić sobie takie andruty, te okrągłe, takie te opłatki cieniutkie, uwielbiam te andruty. E, nie ma. Chciałam kupić e, wodę mineralną, e, nie gazowaną, chociaż chciałam, miałam ochotę na coś gazowanego, ale mówię, nie gazowaną wodę ja ogólnie lubię. Ale z lodówki nie ma. I w lodówce jedynie były jakieś tam kolorowe napoje, jakieś liptonki, jakaś tam Pepsi. I po prostu wzięłam sobie kolę półlitrową do picia i wzięłam sobie do zjedzenia. Też nie było, dajcie, czerwone, nie zdążyłam. Roboty na drodze tu jakieś są i wiecie, czerwone światło. Sygnalizacja jest ustawiona. I wiecie, i, i chciałam sobie kupić andruty, ale tych andrutów nie było. I tak nie bardzo miałam sobie co tam do jedzenia kupić w tym Lewiatanie i wzięłam sobie borówki amerykańskie. Takie ładne, duże. I wiecie, i to i jadę sobie teraz autem właśnie i podjadam te borówki, zapijam kolą, bo jestem bardzo głodna. Głodna, spragniona i wiecie, wszystko na raz. No a jeśli chodzi o, jeśli chodzi o moją wizytę w lumpeksie, kupiłam sobie sukienkę. Nie wiem, czy Wam zdążę tutaj pokazać. Mm, powiem Wam, a w domu Wam pokażę. Kupiłam sobie taką sukienkę z takimi tutaj odsłoniętymi rękawami. Taka do kolan ta sukienka jest. Potem kupiłam bluzeczkę, taka śmieszna, kolorowa, wiecie, jakieś takie turkusowe kolorki, lubię takie kolory. Taka na ramionkach, zwiewna ta bluzeczka. No fajna. Kupiłam sobie też dwa doły od stroju kąpielowego, nowe doły, wiecie, że w sensie, że jest przyklejona ta folia, nie, że, że po prostu widać, że to jest nowy strój kąpielowy, dół od stroju kąpielowego. Tam właśnie tak śmiesznie było, że W jednym pudełku były doły od stroi, w drugim pudełku były góry od stroi kąpielowych. I oczywiście to było nie do parek, wszystko, każde coś innego, wiecie. No, ale ja mam w domu strój kąpielowy taki, że góra jest dobra, majtki są za ciasne. Ja w ogóle mam taki problem, jak kupuję ubrania, że właśnie, wiecie, dół jest, góra jest dobra, to dół jest za mały. I dlatego ja nie mogę sobie utrafić tak, żeby kupić kostium kąpielowy, żeby on po prostu był na mnie dobry. Tylko właśnie jak góra jest dobra, to dół jest <laughs> przyciasnawy. No, to dokupiłam sobie dwa doły od stroju kąpielowego i, i wiecie. I czy coś jeszcze kupiłam? Aha, i taką kupiłam bluzkę, do której miałam mieszane uczucia, ale taka zwiewna, taka mgiełka, wiecie. Na ramionkach, też jakaś taka kolorowa, ale bardziej z brązem. Yy, taka trochę poszerzana do dołu i tak kończy się w połowie bioder. O, zielone mamy. W połowie bioder i jest podszyta falbanką. Taka falbanka jest i nie wiem, czy ja lubię takie falbanki na wysokości bioder nosić, czy ta falbanka nie będzie mnie poszerzać jeszcze bardziej. Ale ten, ale wiecie. No, ale, ale spodobała mi się tak na pierwszy rzut oka. Nie, że jakiś tam wow, jak do tej kolorowej bluzeczki turkusowej, ale, ale zobaczymy. Dobrze, kochani, ja się teraz muszę skoncentrować na drodze. Kiedy mogę do Was gadać prowadząc, to mogę, ale tutaj jest ta droga taka niepewna. Roboty na drodze trzeba omijać, wiecie, zawali drogi różne i tak dalej, i tak dalej i tak dalej. W domu Wam pokażę właśnie, co kupiłam. Nie wiem, czy jeszcze coś wybrałam i nie pamiętam, czy co. Nie wiem, w domu Wam pokażę. Słuchajcie, ja już jestem w domu. Yy, straszny upał jest, po prostu masakra. I chciałam Wam pokazać, co kupiłam sobie w lumpeksie. <laughs> Zacznę od bluzeczki, która najbardziej mi się podoba. Kolor, wzorki. Niespecjalnie lubię ubrania we wzorki, chociaż akurat dzisiaj gadki też mam takie we wzorki. Przebrałam się w takie zwiewne galotki. I słuchajcie, ta bluzeczka, najbardziej z niej jestem zadowolona. Nie wiem, czy to będzie dobrze w kamerze widać, to znaczy, czy to będzie odzwierciedlenie tych kolorków, ale to jest, wiecie co, taki turkus, taki niebieski, ładny właśnie, jaki ja lubię. No śliczna jest ta bluzeczka i ona jest taka, wiecie, taka mgiełka, taka zwiewna. Ona jest z Primarku. Także taka bluzeczka i ona jest, aha, ona jest z przodu krótsza, z tyłu jest troszkę dłuższa. Tu po bokach ma takie rozcięcia. Lubię takie bluzeczki, bo one fajnie się układają. Czy wiecie, jak sobie założę taką bluzkę, nie, i tutaj ten przód sobie wciągnę do spodni czy do spodenek, to fajnie właśnie taka bluzeczka się układa, jak ma tu te rozcięcia. Lubię takie.
I słuchajcie, potem druga bluzeczka to jest taka, że tak na dwa razy. Tak wzięłam ją, ale tak bez przekonania właśnie. Ona jest coś, ja Wam mówiłam, że od brązu, yy, ale ona jest bardziej coś od bordo. Bordo, czerwień, czerń, biel. <laughs> Taka też taka właśnie mgiełka, zwiewna. Ona jest na mnie trochę za duża. Tutaj pod pachami trochę taka jest, wiecie, ale jak na lato to może taka być, no bo co mi tam. I właśnie ona też jest na ramionkach i ona jest taka całkiem, znaczy całkiem, ona taka po prostu jest luźna, nie jest przylegająca i tu ma taką falbankę, taką ma. Taką ma falbankę i jak przymierzyłam tą bluzkę, takie miałam mieszane trochę uczucia. Mówię do mojej córki, że czy ona mi po prostu bioder nie poszerza, ale moja córka aż się zdziwiła, mówi, że nie, że bardzo fajna jest ta bluzka. Spodobała jej się i wręcz mówi, że chyba będzie ode mnie jej życzać. Tu jest sukienka, z której też jestem bardzo zadowolona. Jest na mnie dobra. We wzorki, już Wam ją pokazuję. Też materiał jest taki cieniutki i jest dosyć prześwitująca, wiecie? Nie zwróciłam na to uwagi w sklepie, ale jest dosyć prześwitująca. Jest tak, tu jest na takich szelkach. Tutaj jest, prawda, że rękę... Wiecie, to by może lepiej było widać, gdybym ja faktycznie te ciuchy przymierzyła i byście sobie zobaczyły, jak to na mnie wygląda, nie? Ale ja jeszcze nie mam odwagi tak się pokazywać właśnie, wiecie, że w przebraniu. Yy, więc taka ta sukieneczka, taki ma rękaw, tutaj na szelkach, tutaj taka serek i ona jest mi do kolan. Czyli taka jest, wiecie, jak sobie ją ubiorę, taka jest luźna, opływająca. I te rękawy też takie miałam trochę, jak przymierzyłam tę sukienkę, miałam takie trochę uczucia, bo tak, jak ten rękaw mam opuszczony, to on mi jest tak gdzieś dotąd i tutaj mi jest jakby ciasno. A z kolei jak ja go tak podwinę, no to jest fajnie, ale nie wiem właśnie, czy tak się powinno nosić tą sukienkę, że z takimi wywiniętymi rękawami. Ale nie no, myślę, że będę chodzić w tej sukience i ogólnie jestem z niej zadowolona. I słuchajcie, tutaj kupiłam sobie jeszcze właśnie dół od kostiumu kąpielowego, o którym Wam mówiłam. Przesadziłam. Za duży jest ten dół. Jednak aż takiego dupska nie mam. <laughs> Wszędzie. I kiedy już kończyłam swoje zakupy, śpieszyłam się, już dosyć już śpieszyło mi się. I w pośpiechu wzięłam takie gatki, właśnie jak tam grzebałam z tym strojem kąpielowym, z tym dołem od kostiumu kąpielowego. Takie gatki też złapałam i wydawało mi się, że to są takie, wiecie, takie pełne majteczki, nie? Do kostiumu kąpielowego. I słuchajcie, <laughs> ja dopiero w domu patrzę, a to są po prostu męskie spodenki, nie? Bo tutaj mają ten materiał i ten. A ja je tylko, wiecie, w sklepie takie tylko wzięłam, nie? I mówię, mhm, chyba będą dobre, biorę. Tam na pewno nie będą drogie takie gatki, biorę.
No i kupiłam sobie męskie spodenki. Ale wiecie, powiem Wam, że ja może nawet będę w nich chodzić, jak na przykład do koszenia trawy na podwórko gdzieś tam, wiecie, to może będę w nich chodzić, nie wiem, a może komuś dam. I słuchajcie, to są wszystkie rzeczy, które sobie kupiłam w tym lumpeksie. Była jeszcze właśnie ta błękitna sukienka, o której Wam mówiłam. No ale właśnie dobrze, że ją przymierzyłam, bo była na mnie za długa i te rękawki miała, zapomniałam jak to się nazywa. Także no nie nosiłam tej sukienki. Nawet gdyby była na długość dobra, ale te rękawki ja tak nie lubię, wiecie. No i wiecie, ile zapłaciłam za to wszystko? Tak. Te właśnie męskie galotki, ten z góry, dół od kostiumu kąpielowego, te dwie bluzeczki, te dwie bluzeczki i sukienka. Za wszystko zapłaciłam czterdzieści złotych równe, z czego sama ta sukienka była najdroższa, bo ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Kosztowała dwadzieścia pięć złotych, ona nie była objęta żadną przeceną, a ogólnie była na resztę asortymentu była przecena dwadzieścia procent. Także nie wiem, ile za te rzeczy pojedynczo zapłaciłam, to Wam nie powiem, bo nie wiem. Ale właśnie ta sukienka kosztowała dwadzieścia pięć złotych, a ta cała różnica do czterdziestu złotych, no to właśnie za te ciuszki. Także myślę, że, że cena okej. No. I ta sukienka, no jestem z niej bardzo zadowolona. Powiem Wam, że jak sobie ją przymierzyłam, to właśnie tak myślę, że to taki mój kolor właśnie jest też. Także jestem zadowolona z zakupów, udało się. Słuchajcie, kochani, kończyć będę. Znowu widzicie, mówię do Was, a po prostu brakuje mi tchu i już zaczynam mieć dosyć tych moich zatok. Bo wiecie, nie mogę nosem oddychać, tylko cały czas ustami i na przykład jak tak dłuższy czas mówię, nie? No to mi po prostu brakuje powietrza. Kochani moi, będę kończyć, bo nie chcę, żeby ten filmik też wyszedł za długi. Niedługo będę też nagrywać paczkę z otwarcia, otwarcia, filmik z otwarcia paczki, bo już kolejna paczka z Avonu do mnie jest w drodze. Tam sobie dziewczyny coś tam sobie pozamawiały, to Wam pokażę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!